I don't ever slow up, no I
Witajcie na kanale Paweł Majsterkuje. Dzisiaj pokażę Wam wyrzynarkę akumulatorową marki Scheppach, symbol CJS254-20ProS, zasilaną akumulatorem 20V. Wyrzynarkę do testów dostarczyła firma Lange Łukaszuk, oficjalny dystrybutor Scheppacha na Polskę. Częstotliwość uderzeń wyrzynarki bez obciążenia wynosi do 2400 uderzeń na minutę. Długość skoku brzeszczotu mamy 25,4 mm, a waga bez akumulatora to jest kilogram 750. Prędkość obrotową regulujemy nie kółeczkiem gdzieś tutaj u góry, tylko włącznikiem, przez co regulacja jest płynna w trakcie pracy. Natomiast ten przycisk tutaj jest to zabezpieczenie przed uruchomieniem przypadkowym. Teraz nie włączymy, należy nacisnąć przycisk z tej lub z tej strony, jak nam wygodnie, i dopiero wtedy możemy włączyć. Zaraz zademonstruję, jak działa. Jeszcze tylko kilka słów omówienia ogólnego. Natomiast ta dźwignia tutaj służy nam do regulacji skoku wahadłowego. Wyrzynarka posiada system beznarzędziowej wymiany brzeszczotów. Naciskamy dwoma palcami. Brzeszczot zamocowany. Natomiast jak chcemy usunąć, wystarczy nacisnąć i brzeszczot sam powinien nam wypaść. Stopa wyrzynarki jest wykonana z odlewu aluminium. Tu pod spodem mamy jeszcze zamocowane z tworzywa jakiś ślizg dodatkowy. Tutaj z przodu stopy mamy miejsce do zamontowania zderzaka równoległego. W tym zestawie go nie było. Natomiast tutaj z tyłu znajduje się dźwignia. Oj, nie w tą stronę. Która zwalnia nam mocowanie stopy i możemy zmienić sobie kąt pochylenia brzeszczotu w prawo lub w lewo, maksymalnie do 45 stopni. Tutaj z tyłu stopy mamy jeszcze takie miejsce do zamocowania takiej przystawki, żeby podłączyć odciąg lub jak kto woli nadmuch, żeby nam wióry albo wciągało, albo wydmuchiwało spod brzeszczotu. Sama rękojeść i tutaj z przodu miejsce u góry jest ogumowana dla wygodniejszego i lepszego chwytu. Tu z przodu pod spodem mamy diodę, żeby sobie podświetlić miejsce pracy. I teraz tak, wkładamy baterię. Tak jak mówiłem wcześniej, nie włączymy, dopóki nie wciśniemy tego tutaj zabezpieczenia. I teraz możemy pracować. Wciskamy lekko przycisk i nam się załącza podświetlenie. Naciskamy mocniej i zaczyna się praca. I tak jak mówiłem, płynna regulacja. Naciskamy lekko, pracuje nam powoli, naciskamy mocniej i pracuje szybko. To teraz zapraszam do małych testów. Coś potniemy, powycinamy.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness.
Ok, to kilka słów podsumowania.
I'm out here to save the day.
Wyrzynarką wygodnie mi się pracowało. Jest dosyć lekka nawet z akumulatorem. Super sprawa podświetlenie miejsca cięcia. Nie odczułem jakiejś różnicy między tą wyrzynarką na akumulator a wyrzynarką sieciową w prędkości cięcia czy tam w mocy. Co jeszcze? No super sprawa, zmiana tego kąta, jest to szybkie. Dużym plusem dla mnie jest to, że nie ma tego kabla właśnie na akumulator, bo mi zawsze ten kabel gdzieś tam się plącze przy wyrzynarce. A jeszcze prowadzenie brzeszczotu jest dobrze skonstruowane, bo nie wyskakuje brzeszczot z tego kółeczka prowadzącego. Czasami przy jakichś łukach potrafiło mi wyskoczyć z poprzednich moich wyrzynarek, a w tym nic takiego się nie dzieje. Jestem pewien, że ta wyrzynarka sprawdzi się także w niejednym warsztacie. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Dzięki za oglądanie i do następnego.
I got no love for the fakeness.
Cześć.
If you wanna play tough.